Deszcz tej nocy był bezlitosny, zdawał się zmywać wszystko. Hałas, ból, przeszłość. Ethan kurczowo ściskał kierownicę, gdy po niebie przetoczył się grzmot. Wycieraczki z trudem radziły sobie z szybą, rozcinając taflę wody, podczas gdy on prowadził swoją starą limuzynę prawie wyludnioną drogą. Właśnie skończył podwójną zmianę na budowie, wyczerpany, lecz zdeterminowany, by dotrzeć do domu, do swojego śpiącego syna. Nie wiedział jeszcze, że burza nie była jedyną rzeczą, która tej nocy miała wybuchnąć. Nagle błysk ruchu przyciągnął jego wzrok. Postać potykająca się na poboczu drogi, upadająca na mokry asfalt. Bez namysłu Ethan gwałtownie zahamował, opony ześliznęły się po śliskiej nawierzchni. Wyskoczył w ulewę, zimny deszcz przeszywał jego kurtkę. Kiedy do niej dotarł, zamarł. Sukienka kobiety była podarta i przemoczona, twarz blada, a dłonie drżały, gdy ściskała brzuch. Była w ciąży i krwawiła. Czas stanął w miejscu, jej wargi poruszyły się słabo, szepcząc przez burzę. Proszę, nie zabieraj mnie do szpitala, wyszeptała. Ale zanim Ethan zdążył zapytać dlaczego, jej oczy zamknęły się. Instynkt przejął kontrolę. Podniósł ją w ramiona, czując ciężar jej bezwładnego ciała i kruchość nowego życia, które nosiła. Deszcz padał mocniej, gdy niósł ją do samochodu. Przerażona twarz jego syna była widoczna przez zaparowaną szybę. Jeśli wierzysz w życzliwość, przebaczenie i drugie szanse, poświęć teraz chwilę, aby polubić, skomentować, udostępnić i zasubskrybować. Te historie to nie tylko fikcja, to przypomnienia, że jeden akt współczucia może zmienić wszystko. Ethan ułożył kobietę na tylnym siedzeniu, okrywając ją swoją kurtką. Jego syn Liam, zaledwie 8-letni, patrzył na to szeroko otwartymi, zdezorientowanymi oczami. Czy nic jej nie jest, tato? Zapytał cicho. Ethan wymusił skinienie głową, choć strach ściskał mu pierś. Nie wiedział. Nie wiedział nawet, kim była, dopóki światło przejeżdżającego samochodu na krótko nie oświetliło jej twarzy. Jego serce zamarło. To była Claire. Kobieta, która kiedyś była dla niego wszystkim. Kobieta, która zniknęła z jego życia 5 lat temu bez słowa, pozostawiając po sobie pytania bez odpowiedzi i serce pełne blizn. Ruszył dalej, a przynajmniej próbował. Jego dni wypełniała praca i wychowywanie Liama, jego noce, cisza. Ale teraz los sprowadził ją z powrotem, złamaną, krwawiącą i przerażoną. W środku burzy jechał przez deszcz, jego myśli szalały. Dlaczego nie chciała jechać do szpitala? Kto ją skrzywdził i czyje dziecko nosiła? Pytania wierciły mu dziurę w głowie, ale pilność sytuacji uciszyła je, gdy cicho jęknęła z tylnego siedzenia. Ethan mocniej nacisnął na gaz, jego puls przyspieszył w stronę szpitala. Pielęgniarki wybiegły z pomocą. Claire zabrano na noszach, jej słaby głos błagał o coś, czego Ethan nie mógł do końca usłyszeć. Stał tam, przemoczony do szpiku kości, wpatrując się, jak znika za drzwiami pogotowia. Wspomnienia wróciły.
Jej śmiech, ich nocne przejażdżki, noc, kiedy powiedziała, że go kocha, i dzień, kiedy odeszła bez wyjaśnienia. Minęły godziny. Liam zasnął na krześle obok niego. Ethan siedział nieruchomo w poczekalni, każde tyknięcie zegara echem odbijało ten sam strach. Co jeśli stracił ją, zanim zdążył uzyskać odpowiedzi, na które zasługiwał? Wreszcie podszedł lekarz. Jego twarz była poważna, ale spokojna. Jest stabilna, powiedział. Przywiózł ją pan w samą porę. Jeszcze kilka minut. I jego głos zamarł. Ethan odetchnął z ulgą, ale potem padły kolejne słowa, które odebrały mu mowę. Panie Walker, powiedział delikatnie lekarz. Pani prosiła o pana, a jest coś, co powinien pan wiedzieć o dziecku. Świat Ethana się zachwiał. Poszedł za lekarzem cichym korytarzem. Jego serce biło tak mocno, że ledwo mógł oddychać. Kiedy wszedł do pokoju, Claire wyglądała krucho w ostrym świetle jarzeniówek. Jej twarz była blada, ale oczy pełne łez. Przez chwilę żadne z nich się nie odezwało. Dźwięk deszczu o okno wypełniał ciszę między nimi. Wtedy wyszeptała: Ethan, nigdy nie przestałam o tobie myśleć. Jej głos drżał, mieszanka bólu i ulgi. Sięgnęła po jego dłoń i choć jego instynkt kazał mu się cofnąć, nie mógł. Było coś w jej oczach, to samo ciepło, które kiedyś znał, ale przysłonięte poczuciem winy. Byłam w ciąży, kiedy odeszłam. Kontynuowała, łzy spływały jej po policzkach. Bałam się, Ethan. Mój ojciec zaaranżował dla mnie małżeństwo po naszym rozstaniu. Groził, że zabierze mi wszystko, jeśli nie posłucham. Chciałam ci powiedzieć, ale myślałam, że zniknięcie było jedynym sposobem, by chronić ciebie i nasze dziecko. W głowie Ethana zrobiła się pustka. Nasze dziecko? Słowa zawisły w powietrzu niczym grzmot. Claire skinęła słabo głową. Ma teraz 8 lat. Nazywa się Liam. Pokój zdawał się wirować. Ethan cofnął się, chwytając się krawędzi krzesła dla oparcia. Spojrzał w stronę drzwi, gdzie stał jego syn, pocierając oczy, zdezorientowany hałasem. Claire podążyła za jego wzrokiem, a jej ręka poderwała się do ust, gdy zobaczyła chłopca. Jej głos się załamał. Ethan, on jest nasz. Prawda uderzyła ją z porażającą jasnością. Chłopiec, za którym tęskniła każdej nocy. Dziecko, które opłakiwała w milczeniu, stało zaledwie kilka stóp dalej. Żywe, bezpieczne i wychowywane przez mężczyznę, którego kiedyś kochała. Zaszlochała. To był płacz, który wypływał z lat żalu. Ethan poczuł, jak coś w nim pęka. Gniew, zamieszanie, złamane serce. Wszystko splątane z bolącą miłością, którą głęboko zakopał. Usiadł obok niej, niezdolny do mówienia. Przez lata wyobrażał sobie ten moment, co powie, jeśli kiedykolwiek ją ponownie zobaczy. Ale teraz nie było słów wystarczająco silnych, by połączyć lata, które stracili.
Jedyne, co mógł zrobić, to wziąć ją za rękę. Powinnaś odpocząć, wymruczał cicho. Porozmawiamy później. Tej nocy, patrząc, jak śpi, Ethan myślał o wszystkim. Samotność, zmagania, ciche noce, które spędził zastanawiając się, co poszło nie tak. Zbudował mury wokół swojego serca, mówiąc sobie, że przebaczenie to słabość. Ale teraz, widząc ją kruchą i złamaną, zdał sobie sprawę, że przebaczenie nie polega na zapominaniu przeszłości. Polegało na uwolnieniu się od niej. Następnego ranka Claire obudziła się i zobaczyła Liama siedzącego przy jej łóżku, trzymającego kubek soku. Uśmiechnął się nieśmiało. Tata powiedział, jesteś chora. Mam nadzieję, że szybko wyzdrowiejesz. Spojrzała na niego przez łzy, niezdolna wypowiedzieć słowa. Każdy uśmiech, każdy gest, każda okruchina życzliwości, którą okazał, przypominały jej o Ethanie i o życiu, które mieli dzielić. Kiedy Ethan wrócił ze śniadaniem, wreszcie znalazła odwagę, by przemówić. Nie zasłużyłam na twoją pomoc zeszłej nocy, powiedziała cicho. Po tym wszystkim, co zrobiłam. Ethan potrząsnął głową. Nie musiałaś na to zasłużyć. Po prostu tego potrzebowałaś. Ta prosta linia całkowicie ją złamała. Płakała w jego ramionach, nie z żalu, ale z ulgi. Rodzaj uwolnienia, który następuje, gdy wreszcie przestajesz uciekać przed prawdą. Przez lata nosiła poczucie winy i sekrety, wierząc, że niektóre rany nigdy się nie zagoją. Ale współczucie Ethana w deszczu zmieniło wszystko. Dni później, gdy dochodziła do siebie, rozmawiali godzinami o przeszłości, o Liamie, o tym, co jeszcze można było uratować. Ból nie zniknął z dnia na dzień, ale coś silniejszego zaczęło zajmować jego miejsce. Przebaczenie i krucha nadzieja na przyszłość. W dniu wypisu Claire deszcz powrócił, tym razem delikatniejszy, niemal oczyszczający. Stali przy drzwiach szpitala, obserwując, jak mrzawka pada na miasto. Ethan spojrzał na nią, potem na Liama i po raz pierwszy od lat poczuł spokój. Niektóre burze, zdał sobie sprawę, nie przychodzą, by niszczyć. Przychodzą, by oczyścić drogę. Jeśli ta historia poruszyła twoje serce, proszę, polub, udostępnij i zasubskrybuj, aby wspierać więcej historii o miłości, odwadze i drugich szansach. A zanim odejdziesz, skomentuj poniżej. Czy wierzysz, że prawdziwa miłość może przetrwać nawet po latach bólu i ciszy? Bo czasami przebaczenie nie jest końcem historii.